Witajcie kochani kolejnego dnia. Jest już popołudnie, ja właśnie wróciłam z pracy, gdzie dzisiaj robiłam sprawy papierkowe i przyszłam i wstawiłam sobie wrapa do mojego Lidlowego, jak to się nazywa? Nie Thermomixer, tylko ten airfryer, już Wam pokazuję. O, tu sobie wstawiłam. O, mogę już wyjąć takiego wrapka. Fajnie, bo nie trzeba na patelnię wrzucać, właśnie wystarczy tutaj. Ja daję też troszkę papieru do pieczenia, że wiecie, jakiś sos się wyleje czy coś, żeby nie, nie ubrudziło tego urządzenia. Ale jest to naprawdę spoko urządzenie na jedną porcję, ja Wam mówiłam. Tu mam ocet, bo byłam w Biedrze, żeby kupić ocet w ogóle, bo nam się skończył taki, wiecie, do czyszczenia w domu. I kupiłam też kwasek cytrynowy. I słuchajcie, podobno dzisiaj mi Betty sprzedała taki patent, jej mamy. I dajcie znać, czy Wy też to znacie, że można kwaskiem cytrynowym wyczyścić o, e, wasz kamień. Tu oczywiście kamień jest, zebrał się. Ja czekałam, aż Darek wyjedzie, żeby zrobić to octem, bo Darek nienawidzi zapachu octu. Ale pomyślałam, dobra, spróbujemy z tym kwaskiem. Więc mamy przed. O, widzicie, jak to wygląda. Już dawno nieczyszczony. Wsypię opakowanie kwasku i wodę i zobaczymy. I podobno z kwaskiem jest o tyle lepiej, że nie śmierdzi. Tutaj też mam takie odbarwienia, ale to jest um, po prostu taka emalia, czy to, to czym jest pokryta taka farba emalia, niestety już jest zabrudzona i z tym się nic nie zrobi. Taki jakby plastik. Także wstawiam i zobaczymy. Dzisiaj zamówiłam też sobie dietę pudełkową, już da, za mną dawno chodziło, bo prawda jest taka, że jemy trochę osobno ostatnio. Darek e, wkurza się na moje mięs, nie, bezmięsne dania. E, córka je, wiadomo, dzieci jedzą e, bardziej prosto, bez sosów i wiecie, i bez jakichś tam udziwnień. Darek lubi właśnie jakieś takie kremowe y, mięso, grzyby, sosy. Ja z kolei tofu, takie jedzenie. Tutaj mam właśnie wrapa, w którym mam awokado, tofu, takie pikantne, yy, mam paprykę, sałatę, coś jeszcze? I troszeczkę camemberta. Jezu, jakie to jest dobre. I to są moje smaki, to jest moje jedzenie. A mojego męża nie. Więc wymyśliłam właśnie dietę pudełkową i dostałam od kuchni Wikinga barter, możliwość zamówienia dowolnej diety. Zamówiłam sobie tą dietę Kasi Zielińskiej, mm, gdzie na szczęście można sobie wymieniać większość, no można wymieniać sobie dania między dwoma. Jak będzie bardzo mięsno, mięsny dzień, to oddam Darkowi, ale mam nadzieję, że będzie spoko, bo ta dieta, z tego co widziałam, jest taka lekka, dużo sałatek, właśnie wrapy, jakieś placuszki, tak, takie jedzenie jak ja jem ogólnie, <laughs> więc zobaczymy. Co do Waszych pytań, czy przepłukałam <laughs> wkład? Tak, przepłukałam przed użyciem i tam leciał taki czarny po prostu węgiel. Dobra, ja chyba sobie wejdę na live'a i zrobię sobie, naprawię sobie paznokcia, bo ułamał mi się tutaj. Oprócz tego, że u nogi mam kuku.
Tutaj teraz będzie koncert smyczkowy. Ginęliśmy się do pierwszego rzędu, bo były cztery miejsca wolne, a tutaj jest przejście do łódek, więc będziemy płynęli sobie łódeczką później, ale fajnie. Płyniemy! Udało nam się, nie widać nas, ale udało nam się. Chciałem takie...
A to jest tak, że można wrócić na piechotę albo...
Tak, tak. Ale zobacz, ile ludzi czeka na łódkę, zobacz.
No tak, tak, no wiadomo.
I jak się podobało?
Super.
Super, nie? Ale fajnie. Chciałbyś tam skakać?
No pewnie.
A gdzie dokładnie? Pokaż. Tu? Tu?
Stary, poczekaj. O, tak, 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 o tym miejscu myślałem, bo jest takie najbardziej wystające i tam pewnie już jest głęboko dosyć. Tylko nie wiadomo jak wrócić. Wskakujesz do wody i co, do brzegu?
Przepłynąć musisz, no.
No to stary, nie ma opcji.
Słabe jest.
Zobacz, jaki to jest dystans.
I trzeba mieć e, gumowe butki, bo musisz po skałkach iść, nie?
No tak, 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 rzeczywiście.
Przyjechaliśmy do małej miejscowości koło e, Porto Cristo. Byliśmy w jaskini Smoka i mieliśmy koncert smyczkowy. Było naprawdę fajnie. E, Maciek trochę nagrał po kryjomu, więc możecie, mogliście może zobaczyć.
Tak, było, było genialnie.
Niestety dopadła nas przepiękna pogoda, mieliśmy się tutaj kąpać, ale nie wzięliśmy też ręczników. No i tam hałasują mocno, panowie, ale jest tu przepięknie. Naprawdę bardzo ładnie. Myślę, że można sobie tutaj przycumować, bo to było dosłownie pięć minut drogi e, autkiem. No a wygląda całkiem fajnie. Myślę, że to są takie klify właśnie idealne miejsce takie do skakania dla ciebie, Maciek.
No tak, no to wygląda idealnie, tylko właśnie się zastanawiam, jakby tam była na przykład drabinka, po której można wchodzić, to wtedy by było idealnie, a żeby wrócić się, to problem.
Tam po prawej stronie też, zobacz. Z powrotem.
To może być problem.
Chyba że tam da się jakoś wejść po boku, bo tam po prawej stronie jak ten pan idzie, widzisz? To tam da się jakoś wejść, ale wiesz, to wszystko śliskie. Hmm.
No tak, ale wiesz o co chodzi, taki dystans przejść po tych skałkach, to w kla- tak, no na boso, w klapkach można by, ale wiesz, w klapkach z kolei nie skoczysz do wody, więc one muszą zostać tam na górze, no i się robi kłopot.
Na boso, no. Ale problem.
I chodzę tak. I będę musiała sobie pewnie z tego dużego palca zdjąć hybrydę, ale to poczekam jeszcze z dwa dni. Oczywiście umyłam wczoraj tą ranę, oczyściłam. Nie boli mnie, ale wiecie, no jest to... Także słuchajcie, zjem sobie, może wejdę sobie na tego live'a, zobaczymy. Albo zrobię jakiś prosty makijaż z wami, zobaczymy, co wymyślę i później będę nagrywała, na pewno mierzymy. Także idę jeść mojego wrapka i zobaczę, co mi Darek wysłał za zdjęcia.
Hello!
Co my tu mamy, Maćko?
Stary, mamy cały samochód jedzenia.
Mamy takie super rzeczy, że naprawdę
Ej, i to wygląda dziwnie, na, jakby to było tylko na naszą dwójkę, to by było szalone, ale to nie jest tylko na naszą dwójkę.
to... Ale najśmieszniejsze jest to, że to jest tylko na dwa dni.
No tylko na dwa dni, ale wiesz, jaką mamy ekipę dużą, nie?
<laughs>
Która ma apetyt, zwłaszcza Wojan.
No więc... Pozdrawiamy, Wojtek. Mamy ananaski, jeszcze jajka. I tu jest taki super yy, konsume, to jest takie, jakby powiedzieć, wywar już z owoców morza gotowy. Tego można u nas makro pewnie dostać, a tutaj normalnie w Lidlu jest. Więc będzie z owocami morza i będzie z takim, zobaczcie, gotowy zestawik. Niesamowite, na sałateczkę. Super. Co tu się wyprawia?
Ręce do góry!
Za oszukiwanie. To nie jest oszukiwanie, tylko to jest myślenie. Halo, halo? Ale fajnie, <laughs> ale fajnie rozpaliłeś.
Patrz teraz tam.
Wojan z Maćkiem, żeby nie było, Maciek też yy, pomógł.
I zobacz. Pa, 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 pa. Ja jestem tutaj od samego początku. Ja jestem tutaj osobą zarządzającą całym projektem. Tak.
Ale te kiełbaski może z tyłu można ten, gdzieś przekolegować. Dawaj je przesuń tutaj może, Wojtuś. Bo one właśnie tam y, się za bardzo ocieplają.
No kapie, kapie.
A nie, tam bym wolał kurczaczka może z tyłu. Chłopaki tu ładnie posprzątali. Ja przygotowałem sałatkę, owocki. Oliwki mamy kubeczki, żeby mniej sprzątania później było. No i tutaj ładnie sprzątany. I czekamy na chickena. Chickena ulubionego. W ogóle jest, co jest najśmieszniejsze, że nie było w ogóle kiełbasy takiej normalnej, jak u nas jest, wiesz?
Tak.
Takiej śląskiej. <laughs> Może przez to, że nie...
To, to słynie z dobrej kiełbasy.
Naprawdę, i nie było takiej kiełbasy i byłem smutny z Maćkiem, nie? A szukaliśmy w dwóch sklepach.
Uh, the website and uh, the so I'm the commercial and
Słuchajcie, tak przygotowaliśmy jedzenie. Tutaj Karolek mi pomógł i mamy dwóch kolegów z Francji. Tu zrobiliśmy sobie barek. To był pomysł pana Piotra. Świetny pomysł.
Czasem się przydaje.
A teraz y, musimy nagrać y, najlepszego kucharza ever. Szefie, jak tam chicken?
Jest ekstra, stary, zobacz, to już wygląda coraz lepiej.
Ale ładnie wygląda. No, ja myślę, że te byśmy na patelni dogarnęli, wiesz?
No wiesz, o co chodzi, to długo trwa, bo ten...
Tak, to weź się odłóż, ja je na patelni dokończę.
Bo to się robi bez problemu. To jest tak, to ja myślę, że to może być gotowe, ale to bym jeszcze troszeczkę przydusił, nie?
To jest okej, tak. Przydusił, dobra.
Przydusił.
A odłożysz tego wingsy, to ja je na patelni yy, przygarnę.
A te? To czekaj, tutaj.
Proszę.
Tak jest, szefie. Nie. Jest szef!
Oui, szef.
Oui, oui. Qui, qui.
Fajnie. A jak ci się podoba, Piotruś, na wyjeździe?
Fajne.
Wymęczony trochę imprezowaniem.
Niestety, takie są skutki.
<laughs> Ale dzisiaj się wyspałeś w ciągu dnia.
Picia wód. Tak, wyspałem się w końcu, mogłem nadrobić ten czas, bo nie było kiedy w ogóle spać.
Nie było, było lekko.
Nie było.
Ja właśnie pogadałam sobie z siostrą przez telefon na wideo, jak robiłam makijaż i będę robiła mierzymy z Lidla. Tu muszę jeszcze rozczesać włosy, nie wiedziałam, co dzisiaj zrobić z tymi włosami, więc tylko tak podpiłam, ale nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się to dzisiaj, a włosy mam nieułożone, więc wiecie. Idę w piątek do fryzjera podciąć tą moją grzywkę, bo jest już bardzo długa. O, chyba tak lepiej. Bo jest już bardzo długa i wiecie, chcę, żeby mi tak ładniej, krócej okalała twarz.
Ale dobrze się bawimy, jest fajnie. Mamy wszystko zaplanowane prawie każdego dnia. Dzisiaj zmieniliśmy trochę plan, bo na tę jaskinię smoka nie mogliśmy się dostać, bo nie było już miejsca, ale dzisiaj po imprezie wszyscy wstali po paru godzinach snu. Dosłownie ja spałem trzy godziny. <laughs> Ty też, nie? <laughs> Nie ma co się chwalić, troszkę lipa, ale daliśmy
Nie ma co się chwalić.
Tak, tak.
radę.
Oni spali więcej w ciągu dnia niż w ciągu nocy.
Dnia niż my.
Stary, niż w ciągu nocy.
Tak, bo później oni odsypiali, a my byliśmy na zakupach w Lidlu i zrobiliśmy duże zakupy.
O tak, oczywiście. Ja wstałem o siódmej rano. Ja, ja wstałem o siódmej
Chciałem dodać, że po
I
rano i nie spałem w
prostu...
jeszcze wstawiłeś zmywarkę.
ciągu dnia. Nie, żebym się chwalił, ale trochę się chwalę.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, my imprezujemy. Później wam nagram, jak fajnie będzie wyglądało, jak się światełka świecą i oświetla cały domek. Bo w, w łazience nie ma gniazdka.
Nie, po prostu ukradliście mi suszarkę, jak miałem włosy wysuszyć. No, chłopaki rozpalali e, oczywiście grilla suszarką. Ja po całym domu, ja po całym domu biegam, szukam suszarki.
Na łatwiznę poszli, nie? <laughs>
Co jest z nią? A ona sobie tutaj leży.
Na grillu, a opala się.
Stary, y, czy tyle wystarczy, czy to też zabierać? Bo tutaj niektóre są troszkę gorsze.
Poczekaj jeszcze na nie, tak.
Okej, to w takim razie to zabieramy.
A to jest gorące? Od dołu?
Trochę tak.
Okej.
Pięć godzin później, słuchajcie, nie żartuję. Przemalowałam paznokcie. Przedłużyłam dwa, które były złamane.
Hej, tutaj Kupinka.
Kupinka.
I jestem małą złodziejką. Hej, dziś będzie film o makijażach. I pani zrobi właśnie pomidory, rzodkiewki i kupy.
I kupy.
Pa, pa!
Pa, pa! I słuchajcie, zapomniałam, w ogóle byliśmy na super placu zabaw.
Właśnie, ona zapomniała.
Ona... O, muszę wam to pokazać, jest czyściutkie. Właśnie chciałam zobaczyć efekt.
To jest...
Patrzcie, to zadziałało, ale czyściutkie.
Chcę zobaczyć.
Już ci pokazuję, tylko wyleję wodę. Ale czysty czajnik. Zadziałał ten sposób, Betty.
Tu ananasowy.
Idę schowa- schować rzeczy do paznokci. Zjadłyśmy kolację właśnie z bombką moją. A dzisiaj mam dla ciebie co? Lala, a co mam dzisiaj dla ciebie do kąpieli?
Nie mów.
Dobra, nie powiem co. Bomby. Uciekamy szybko, szybko.